Doczekaliśmy się. Od jakiegoś czasu w internecie krążyły plotki na temat remasteru bądź remake'a Red Dead Redemption jeden. Jednak Rockstar zamiast zrobić coś fajnego, znów postanowił napluć nam w twarz. Do czasu wydania G T A The Definitive Edition Rockstar był dosyć nielubiany mimo świetnych gier. Po premierze nowej trylogii chyba wszyscy znielubili gwiazdy rocka jeszcze bardziej. Jednak firma Houserów lubi sobie kopać doły pod nogami i wydawać totalny syf, mając gdzieś konsumentów, a licząc jedynie na łatwy zysk. E, tak, mowa oczywiście o remasterze, w cudzysłowie naszej kochanej gry, jaką jest Red Dead Redemption. Od dawna słyszeliśmy pogłoski na ten temat, nowa klasyfikacja wiekowa w Korei, czy też jakiś czas później zmieniono logo na stronie Rockstara. Te zmiany dawały nadzieję fanom Red Deada na nową wersję R D R jeden, zwłaszcza pecetowcom, którzy to poza emulatorem nie mieli okazji pograć w naszą ukochaną grę. Jeden z przecieków twierdził, że w sierpniu otrzymamy informacje na temat tej produkcji. Jak się okazało, miał rację. No powiedzmy, że miał. Otrzymaliśmy nowe Red Dead Redemption jeden. Tak, po części. Rockstar zamiast dać nam coś, na co każdy liczył, czyli zremasterowaną wersję, bądź to, na co liczyliśmy w naszych mokrych snach, Red Dead Redemption jeden na silniku dwójki. Jednak nasze kochane Rockstar Games jak zawsze ma graczy w dupie, więc postanowili pójść po najniższej linii oporu i wydali nam, uwaga, uwaga, werble, Red Dead Redemption jeden na P S cztery i Nintendo Switch. O Boże. Tak, nawet nie pokusili się na wersję na P S pięć, bo przecież mamy wsteczną kompatybilność dla tych konsol. A Xbox już w ogóle został pominięty. A nie, chwilka, przecież wsteczna kompatybilność, jak tak, po co się wysilać? Więc oczywiście, jak to Rockstarowi przystało, najbardziej opluci zostali pecetowcy, których gwiazdy rocka nie lubią najbardziej. My dalej się musimy zadowalać wersjami z emulatorów, ale cóż, los fana peceta. Przejdźmy do aspektów zmian w tej grze. Cała lista zajmie nam naprawdę dużo... A nie, chwilka, to nie jest remake Mafii, żeby to zajęło długo. No tak, chwila, co ja chcę omawiać? Jedyne, co się zmieniło, to, uwaga, rozdziałka. Dalej nie możemy grać w sześćdziesięciu F P S-ach, przecież trzydzieści to wystarczająco. Da się grać? Da się. Tylko tyle obchodzi Rockstara, a nie, to też nie zawsze. A co z ceną naszej produkcji? Jest ona świetnie wyważona, gdyż kosztuje zaledwie pięćdziesiąt dolarów, czyli dwieście dziewiętnaście złotych. Za jedenastoletnią grę, z minimalnymi zmianami, nawet nie w sześćdziesięciu F P S-ach. Oni nic tam nie zmienili praktycznie. Jedynie rozdziałkę podbili do Full H D. Czy naprawdę Rockstar musi aż tak mieć graczy w dupie? Shake Take Two naturalnie twierdzi, że cena jest dobra. Tak, dokładnie. Jest świetna. Do zdzierania pieniędzy z graczy.
Red, I love you in the world. Well,